Myślę, że nieraz słyszeliście opinie różnych ludzi, którzy mówili, że Polska versus Rosja i Ukraina różnią się między sobą cywilizacyjnie. Dzisiaj chcę omówić i wytłumaczyć, dlaczego tak jest i pokazać, że wiele współczesnych ideologii, szczególnie to wszechobecne lewackie podejście do życia, w gruncie rzeczy wynika z braku wiedzy i głębszego zastanowienia się, a wręcz bym nawet powiedziała, że celowym działaniu, które ma przynieść określony skutek. Trzeba zacząć od tego, że część dzisiejszej ideologii, którą pompuje nam do głów czerwona hołota, próbuje narzucić ludziom przekonania, że wszyscy jesteśmy tacy sami, że pochodzenie i kultura, tradycja nie mają znaczenia. Według tego myślenia nieważne jest, gdzie się wychowywaliśmy, skąd pochodzili nasi przodkowie, liczy się, jakimi jesteśmy ludźmi. I tu leży kuriozum tego stwierdzenia. To właśnie cywilizacja, w której się wychowaliśmy i w której wychowywali się nasi przodkowie, kształtuje nasze myślenie, wartości i sposób życia. Czyli to właśnie, jacy jesteśmy. To ona decyduje, co uważamy za sprawiedliwe, co jest godne szacunku, a czego powinniśmy unikać. W tym odcinku chcę pokazać, że Polska versus Rosja i Ukraina funkcjonują w odmiennych cywilizacjach, co w praktyce oznacza, że ich obywatele myślą inaczej, inaczej rządzą państwem i inaczej postrzegają relacje społeczne. Zrozumienie tych różnic jest kluczowe, jeśli chcemy pojąć, dlaczego próby ujednolicenia społeczeństw, ignorujące przeszłość i cywilizacyjne korzenie, są skazane na niepowodzenie. Zapraszam na odcinek. Na początek należy wyjaśnić jedno. Cywilizacja nie jest tym samym, co państwo czy granica geograficzna. Feliks Koneczny podkreślał, że cywilizacja to sposób myślenia, zestaw wartości, system rządzenia i relacje społeczne charakterystyczne dla danego narodu lub społeczeństwa. Oznacza to, że nie chodzi tutaj o to, gdzie ktoś mieszka, lecz jak został wychowany i jakie wartości przyswoił od swoich przodków. Nie chodzi o język czy religię, choć te elementy mogą wpływać na cywilizację. To kluczowe są zasady życia zbiorowego i stosunek do prawa, władzy i jednostki. Cywilizacja określa mentalność społeczeństwa, co jest dla niego sprawiedliwe, jak reaguje na władzę, przemoc czy konflikty. Koneczny wyróżnił wiele cywilizacji, ale w kontekście Polski i Rosji najważniejsze są dwie, łacińska i turańska, a Ukraina w zależności od historycznego okresu bywała w strefie pogranicznej tych dwóch cywilizacji. Zacznijmy od nas, od Polaków. Kim my jesteśmy?
Polska należy do cywilizacji łacińskiej, wywodzącej się z dziedzictwa starożytnego Rzymu, którego prawo, administracja i kultura stały się fundamentem łacińskiego porządku społecznego oraz chrześcijaństwa łacińskiego, które wprowadziło zasady etyki i moralności kształtujące życie jednostki i wspólnoty. Włączenie Polski w obręb chrześcijaństwa łacińskiego nastąpiło wraz z przyjęciem chrztu przez Mieszka pierwszego w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, co zapoczątkowało proces wprowadzenia łacińskiego alfabetu, kultury, prawa i architektury, fundamentów, które w kolejnych wiekach kształtowały polską tożsamość i państwowość. Kluczową cechą cywilizacji łacińskiej jest nadrzędność prawa nad władzą. Władca nie może ignorować praw jednostki, a każda osoba posiada swoje niezbywalne prawa. Wolność jednostki jest fundamentem łacińskiego porządku społecznego. Człowiek postrzegany jest jako osoba, a nie tylko element zbiorowości, co sprawia, że jednostka ma nadrzędne znaczenie wobec państwa. Etyka chrześcijańska, będąca istotnym elementem tej cywilizacji, ukształtowała moralny fundament społeczeństwa. Dzięki jej wartościom cywilizacja łacińska kształtuje poczucie sprawiedliwości, szacunek dla życia, godności człowieka oraz własności prywatnej. Cywilizacja łacińska kładzie również duży nacisk na samorządność i odpowiedzialność społeczną. Lokalne wspólnoty oraz instytucje społeczne funkcjonują niezależnie od władzy centralnej, co sprzyja rozwijaniu poczucia odpowiedzialności i samodzielności obywatelskiej. Ponadto kładzie nacisk na rozwój nauki, edukacji, kultury i prawa, chroniąc obywateli przed arbitralną władzą. W praktyce oznaczało to, że w historii Polski istniały mechanizmy zabezpieczające obywateli przed nadużyciami władzy, takie jak Sejm i demokracja szlachecka, a także przepisy chroniące własność i wolność jednostki oraz rozwinięte samorządy miejskie i lokalne. Mentalność Polaków kształtowało przekonanie, że człowiek odpowiada za siebie, swoje decyzje i wartości, a państwo nie może narzucać reguł życia społecznego w sposób arbitralny. Przejdźmy do Rosji. Rosja należy do cywilizacji turańskiej, wywodzącej się z tradycji koczowniczych, stepowych i mongolskich ludów Eurazji. W tej cywilizacji nadrzędną rolę odgrywa władza absolutna, której podlega jednostka, a prawa jednostki nie mają charakteru niezbywalnego ani nadrzędnego wobec władzy. Państwo jest ważniejsze od człowieka, a jego cele podporządkowują jednostkę i społeczeństwo. Wolność jednostki jest ograniczona, a życie człowieka podporządkowane interesom państwa i władzy. Człowiek nie funkcjonuje jako niezależna osoba, lecz jako element zbiorowości, której dobro zależy od siły władzy centralnej. W cywilizacji turańskiej istnieje silny kult siły i militaryzm. Przemoc i siła są naturalnym narzędziem rządzenia oraz środkiem utrzymania porządku społecznego.
A etyka podporządkowana jest interesom politycznym i władzy oczywiście. Moralność nie wynika z uniwersalnych zasad, lecz z tradycji lojalności wobec władzy. Wartości takie jak sprawiedliwość czy ochrona życia jednostki są podporządkowane celom państwa, a prawo służy przede wszystkim wzmocnieniu władzy, a nie ochronie obywatela. Cywilizacja turańska nie kładzie nacisku na samorządność ani decentralizację. Wszystkie decyzje podejmuje władca lub jego administracja, a społeczeństwo posiada bardzo ograniczoną władzę lokalną. Stabilność i bezpieczeństwo osiągane są nie poprzez prawo czy kontrakty społeczne, lecz przez posłuszeństwo i podporządkowanie się władzy centralnej. Historycznie oznacza to, że Rosjanie byli wychowywani w mentalności wodzowskiej i kolektywistycznej, gdzie jednostka podporządkowana jest państwu i władcy. Absolutna władza centralna była cechą zarówno caratu, jak i Związku Radzieckiego, a także współczesnej Federacji Rosyjskiej, kształtując społeczeństwo w duchu lojalności wobec władzy, a nie niezależności czy praw jednostki. No i wielkimi krokami przechodzimy teraz do Ukrainy. Omówienie tego, kim są Ukraińcy, jest o tyle istotne, że pozwala Polakom lepiej zrozumieć, z kim mają do czynienia. Wciąż bowiem powtarza się, że Ukraińcy są naszymi braćmi, choć doświadczenie i obserwacje pokazują jasno, że szacunek i wdzięczność wobec Polaków nie zawsze są oczywiste. Analizując cywilizację, w której zakorzeniona jest Ukraina, spróbuję odpowiedzieć na pytanie, dlaczego relacje z naszymi wschodnimi sąsiadami bywają trudne i dlaczego Ukraińcy nie zawsze okazują Polsce szacunek, mimo wielu gestów wsparcia i pomocy z naszej strony. My, Polacy, często popełniamy błąd, mierząc innych swoją miarą. Zakładamy, że dobro, które sami dajemy, automatycznie wróci do nas, że jeśli pomagamy, zostaniemy za to docenieni. Tymczasem cywilizacja, wartości i sposób myślenia kształtują no, postawy inaczej, a nasze oczekiwania oparte są na łacińskich standardach moralnych i etycznych, które nie zawsze znajdują odzwierciedlenie w mentalności wschodnich sąsiadów. No więc Ukraina. Ukraina w dużej części należy do cywilizacji turańskiej, podobnie jak Rosja, choć jej historia i kontakty z Zachodem wniosły pewne odmienności w mentalność społeczeństwa. Podstawową cechą tej cywilizacji jest podporządkowanie jednostki państwu i władzy centralnej, a prawa człowieka nie mają charakteru niezbywalnego. Państwo i jego interesy stawiane są ponad interesy jednostki, a wolność osobista jest ograniczona. Widzimy to dzisiaj, prawda, na przykładzie tego, co się na Ukrainie dzieje. Specyficzne dla Ukrainy jest połączenie tradycji wschodniosłowiańskich z wpływami zachodnimi, między innymi związanymi z Rzeczpospolitą i Kościołem unickim. To oznacza, że część wartości łacińskich i chrześcijańskich przenikała do społeczności lokalnych, choć w mniejszym stopniu jednak niż w Polsce.
Mimo to w codziennej mentalności nadal dominuje podejście kolektywistyczne, w którym człowiek funkcjonuje głównie jako element zbiorowości, a jego działania podporządkowane są interesom państwa lub lokalnych struktur władzy. Podobnie jak w Rosji, na Ukrainie istnieje kult siły i militaryzm, a stabilność społeczna osiągana jest poprzez posłuszeństwo i lojalność wobec władzy. Jednak w historii Ukrainy widoczne są także momenty większej niezależności lokalnej i wpływów zachodnich instytucji, które nieco łagodziły absolutyzm władzy, choć nigdy nie zniosły całkowicie kolektywistycznej mentalności. W praktyce oznacza to, że Ukraińcy wychowani byli w duchu lojalności wobec władzy centralnej i kolektywu, co wpływa na postawy wobec innych narodów i wartości łacińskich. Oczekiwanie, że dobro i pomoc będą odwzajemnione w sposób charakterystyczny dla cywilizacji łacińskiej, często spotyka się z rozczarowaniem, ponieważ mentalność turańska nie zakłada wzajemności na tych samych zasadach. Trudność w relacjach między Polską a Rosją wynikają w dużej mierze z odmiennej mentalności i systemu wartości. W cywilizacji łacińskiej, do której należy Polska, państwo istnieje po to, by chronić prawa obywateli i wspierać ich rozwój. Natomiast w cywilizacji turańskiej, reprezentowanej przez Rosję, jednostka podporządkowana jest władzy centralnej, a priorytetem państwa jest siła i kontrola nad społeczeństwem. Te różnice prowadzą do odmiennych priorytetów i sposobów myślenia. Próby mieszania tych modeli w praktyce społecznej prowadzą często do napięć i konfliktów, ponieważ wartości łacińskie i turańskie nie funkcjonują na tych samych zasadach. Natomiast w przypadku Ukrainy sytuacja jest jeszcze bardziej skomplikowana. Społeczeństwo ukraińskie jest wciąż w procesie wyboru własnej drogi cywilizacyjnej, czy przyjąć model zachodni oparty na wolności jednostki i prawie, czy pozostać przy wschodnim modelu kolektywistycznym i autorytarnym. Historia i położenie geopolityczne sprawiają, że wpływy obu tradycji są widoczne. Przykłady współczesne pokazują, jak różnice cywilizacyjne przekładają się na politykę i konflikty. Od wojny Rosji z Ukrainą przez historyczne napięcia między Polską a Rosją, aż po trudności społeczne w przyjmowaniu zachodnich wartości przez społeczności wychowane w mentalności turańskiej. To właśnie odmienne podejście do prawa, wolności i władzy sprawia, że integracja społeczna i porozumienie między tymi narodami są niezwykle trudne. To właśnie dlatego mieszanie dwóch różnych cywilizacji, jak polskiej i ukraińskiej, jest procesem trudnym i pełnym napięć. Choć na Ukrainie można dostrzec wpływy cywilizacji zachodniej, w wielu obszarach dominuje mentalność turańska, ukształtowana przez tradycje kolektywistyczne i hierarchiczne.
Integracja imigrantów cywilizacyjnie odmiennych, takich jak Ukraińcy w Polsce, może funkcjonować na poziomie formalnym i tylko przez jakiś czas. Ale w końcu pojawią się wyzwania związane z różnym pojmowaniem władzy, lojalności i hierarchii społecznej. Jednym z aspektów trudności w relacjach jest to, że w mentalności turańskiej istnieje silny kult siły. Szacunek wymaga często hierarchicznego ułożenia relacji, a nie jest automatycznie przyznawany każdemu na równi. W konsekwencji osoby wychowane w tej tradycji mogą mieć trudności z odnalezieniem się w społeczeństwie opartym na zasadach łacińskich, w którym nadrzędne są jednak prawo, równość i wolność jednostki. Mówiąc kolokwialnie, jeśli Rosjanie i Ukraińcy nie czują bata nad sobą, to wtedy zaczynają się kłopoty, bo w mentalności Ukraińców partnerstwo w sensie łacińskim nie jest naturalne. Szacunek często wynika z hierarchii i siły, a nie z równorzędnej współpracy. I jakby podsumowując, to cywilizacje definiują sposób myślenia ludzi. Musimy sobie to uzmysłowić, ale także funkcjonowanie państwa i relacje społeczne. Bycie Polakiem w sensie historycznym, kulturowym i cywilizacyjnym oznacza wychowanie w tradycji łacińskiej, opartej na rzymskim prawie, greckiej filozofii i chrześcijańskiej etyce, w której nadrzędną wartością jest człowiek, prawo, wolność i odpowiedzialność społeczna. Z tego właśnie powodu ideologie oparte na kolektywizmie, jak komunizm, czy na relatywizowaniu wartości, jak współczesny lewacki nurt, nigdy w pełni nie zrozumieją polskiej mentalności. Dlatego Polacy reagują sprzeciwem na kwestie takie jak aborcja czy próby podważania tradycyjnych wartości. Dla osób wychowywanych w tradycji łacińskiej takie wartości jak Bóg, honor, ojczyzna czy wolność jednostki są fundamentalne. Ideologie narzucające odgórnie swoje wzorce życia społecznego stoją w sprzeczności z cywilizacyjnym dziedzictwem Polski. Najciekawsze jest to i najśmieszniejsze, że osoby tak ochoczo wyznające tak zwany, ja to tak nazwałam, utajony komunizm, ci sami, którzy na przykład obrzucają mnie epitetami typu ruska onuca, to właśnie oni w praktyce wpisują się w rosyjską narrację i wartości, nawet o tym nie wiedząc. Także to dziedzictwo kształtuje naszą mentalność i poczucie tożsamości. Widać to choćby u osób urodzonych poza Polską, które nawet będąc w trzecim pokoleniu imigrantów, poszukują swoich polskich korzeni, wiedząc, że ich przodkowie byli Polakami. Nie wszyscy oczywiście to robią, ale jest wielu takich ludzi. Z tej tradycji wywodzi się nasze umiłowanie wolności. Dlatego Polacy bez względu na okoliczności historyczne zawsze walczyli o swoją niezależność To również powód, dla którego suwerenność Polski jest dla nas tak istotna. Mieszanie zatem ludzi wychowywanych w różnych cywilizacjach nigdy nie przebiega harmonijnie, ponieważ odmienne systemy wartości i hierarchie społeczne mogą prowadzić i w naszym przypadku prowadzą do napięć. Kiedy jednostki wychowane w mentalności kolektywistycznej i w kulcie siły wchodzą w relacje z kulturą łacińską, pojawia się ryzyko konfliktu. I to nie z powodu dyskryminacji, to w ogóle nie o to chodzi, lecz z powodu różnic cywilizacyjnych i Polacy, widząc to, są zobligowani do ochrony własnych wartości. Świadomość tej odrębności po- pozwala zrozumieć, że nie chodzi o odrzucenie innych ludzi, ani o dyskryminację, lecz o no, zachowanie integralności własnej kultury, prawa, sposobu życia. To refleksja nad tym, czym jest polska tożsamość i dlaczego ochrona wartości naszej cywilizacji jest istotna dla spójności społeczeństwa, bezpieczeństwa i przyszłości naszego państwa. Niestety, jak wiemy, Polska wielokrotnie spotykała się z próbami narzucenia wartości obcych naszej tradycji i cywilizacji. Patrząc na historię Europy, zwłaszcza na Niemcy, zawsze im byliśmy solą w oku albo kością w gardle. Polak ze swoją niezależną, rogatą duszą nigdy nie był łatwy do podporządkowania, stąd nasz naturalny opór wobec obcych wpływów. Zbyt późno obudziła się także Rosja. Niemniej fakt jest taki, że między innymi dlatego Stalin nie wcielił Polski do Z S R R. Niebezpieczna dla naszej tożsamości i cywilizacji współczesna lewacka ideologia często nakłania do rezygnacji z własnych wartości na rzecz obcych kultur i tradycji. Widać to wyraźnie w próbach wprowadzenia do Polski elementów, które mogą osłabiać naszą spójność społeczną i narodową. Dlatego powinniśmy być świadomi zachodzących procesów i rozumieć, że między narodami polskim a rosyjskim czy ukraińskim nie ma i nigdy nie będzie pełnej symbiozy cywilizacyjnej. Pokój oczywiście jest możliwy jedynie wtedy, gdy poszczególne narody szanują swoją odrębność i nie wchodzą sobie w drogę, co dotyczy również polskiej roli w konflikcie ukraińsko-rosyjskim, choć to już osobny, choć powiązany temat. Współpraca gospodarcza i prowadzenie interesów z sąsiadami jest jak najbardziej możliwe i pożyteczne, ale pełna integracja cywilizacyjna nie jest wskazana moim zdaniem. Odmienne systemy wartości i hierarchie społeczne sprawiają, że trwałe mieszanie społeczeństw prowadzi do napięć i konfliktów. Jeśli macie coś do dodania albo z czymś się nie zgadzacie, oczywiście czekam na komentarze, które są zawsze przeze mnie mile widziane. Kochani, miłej soboty, trzymajcie się, cześć.